No, siedzi. Jest. O, dobry szczupak. Dobry szczupak, słuchajcie. Puścił. Cholera jasna. Nie wierzę. Siedzi. O, zmieniałem baterię w kamerze i przydzwoniła. Standardowo. Na siedząco. No to już ściągnę, bo tu mam podbierak. O, pa, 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 para. Ja podbiorę. No, bez problemu.
Się boisz, co?
<laughs> Ty lisku. O panie, co to za rybsko jest? Że ja go nie mogę uciągnąć do góry. Patrzę tu. No ten Sparrow Bite to zrobił mi dzień dzisiaj, nie? Zrobił mi dzień. Chodź tutaj, przystojniaku. Ładny jesteś. Tylko nie gryź. O, ale. A? O. Kolejna. Schowam paluchy. O, może niżej czy wyżej, nie wiem. Dobra, to nagraj. Dobra, ale już mogę? Ale mi dzisiaj Sparrow Bite zrobił dzień. Kolejny szczupak na policjanta. Zobaczcie, jaki piękny. Już leci do wody. O! Ale ładnie. A, pewnie kiedy przyjdę. Może jednak jeszcze umiesz. Jeszcze pamiętasz. To dajesz, dajesz, panie.
Ja muszę.
No nie jest ten.
Ale jest. Nie jest za tęgi, ale jest. No jak masz wędkę do 100 gram, to się nie wygina, nie? O, poczekaj. Teraz to zaraz wypadnie z łódki. Dobra. A, widzisz. To ja bym wolał... Moja wina jest.
No jaka tam wina?
No jak?
Było i poszło, nie?
A pierdziele, drugi raz taki manewr odwaliłem.
Było i poszło.
Się męczysz tam z nim. Patrz. No to panie, ale mi przydzwonił. Mam ledwie szczepioną rybę. A mam fajnego szczupaka. No. Wszedł. Ale biznes. <laughs> Ale jak mi przydzwonił ładnie. Mówiłem, że jak tego Bultiza założę, to będzie. Łoki grubas. O panie. Zobacz, jaki piękny. Nie masz tego, dupy. Ogona nie ma.
Ale mnie skurcz jedną.
Mówiłem, że jak założę Bultiza, to od razu złowię. Kurde, ale ładnie wziął. Naprawdę ładnie. To jest naprawdę piękny szczupak. Jak nic dodać, nic ująć. Dobra, zaraz tutaj. O, z rękawicą to jest fajnie. Bo nie ma problemu. Ej. Ładnie. A niech jest wyżej. Daj, weź mu ryja. Takiego zrób jeszcze. O, tak muszę go do góry podnieść.
Dobra, panie. Nagrywasz? No, możesz nagrać. Ale piękna jesienna mamuśka. Zobaczcie, jaki piękny szczupak. Już leci. O, taki piękny, ja jeszcze nie nagrałem na moim filmie. Taki piękny. Leci już do domu. Oj. Kurde, fajna. Fajna ryba. Ty, ale one stoją tu płytko, na 4 metrach te ryby.
Stoją na tej kancie, wiesz?
Możemy tu chwilę stanąć. Gdzie nie zdążyłem nagrać. Ale widziałeś, co ci powiedziałem? O kurde. To na fuksie, bo bokiem szczepiony.
Nie.
Wypiął się. Melefeta. Panie, dawaj ten podbierak. Idzie ryba. Dobra ryba, kurde jest, powiem ci. Dobra jest ryba, naprawdę. No proszę cię, nie mów takich. To on ledwie się trzyma. Łap go. Ech, to niedobry. Ten nie piękny. Marek mi zaraz zrobi. Proszę, panie Marku. A miałem nagrać ten. No to nagram. Lecimy. Ach. Ach.
Wszystko idzie do siatki zawsze od razu.
Do siatki! O Jezu, a co to za maleństwo tutaj? Dobra, nie dawaj mi tego podbieraka, to się go tutaj chapnę tak.
Ja chciałem go zamoczyć.
Chapnę tak go. O ty, jakie mam ci.
O Jezu, to nie tą wędkę.
Ale ładnie się wpiął. Ładny taki. Amerykański. Dobra, leć chłopie. Poszedł. Gdzieś rzut siedzi. O to chodzi.
Jest niedziela. Niedziela, dzień wolny, długi weekend. Słuchajcie, 9 listopada. Wyruszamy na kolejną podróż. Sprawdzić, czy uda nam się złowić jakieś sandacze lub szczupaki. Więc zapowiada się ciekawie. Pogoda istnie szczupakowa. Temperatura wody. Słuchajcie, temperatura wody jest 6 stopni 29, więc 6,30, więc to już jest taka temperatura, gdzie powinny brać naprawdę grube mamusie, grube szczupaki, więc w końcu coś puknęło. 60. Marcin. 60. Pokaż. Panie. O Jezu, ty, ja muszę ten. Jeszcze będę nagrywał, ale będę rozkładał ten. Rozkładał podbierak. 65!
Nie, to jest mały sandacz to jest.
Już dohaczyłem, pa. O, ja pierdzielę. Kolejny raz. Ja nie wiem, jak to było. Ej, podebrałem.
Tak,
Jeszcze nie, bo jeszcze...
teraz ci się udało.
<laughs> Jeszcze nie. Ale podebrałem.
Już kakasko muszę.
Dawaj.
Ale poszedł. A weź go z drugiej strony, bo tutaj spining.
Trudno.
Czekaj. Jeszcze tak ci zrobię.
Tak, o, tak będzie łatwiej, bo cię wyciągnął bardziej zrobił, wiesz.
O.
Już?
Możesz go wypuścić. Bat dostaje na 2-0. Daj spokój. Nawet mój pomysł. Żebyś chciał, żebym ci podebrał, jo?
Może nie, co?
Ale... Nie, no nie wierzę. Nie bawię się. Nie bawię się. Ale ty mówiłeś od początku łowienia, że mi złoisz dupę dzisiaj.
Ale tak zawsze mówię i nic z tego nie wychodziło.
No ja, ale dzisiaj to już ewidentnie.
Na szybko.
Raz, dwa, trzy. Czekaj. Czekaj. Dawaj. O, jest! Siedzi. Jest pierwsza ryba. Panie Marku, jak wstawiałem TikToka. A widzisz, bo ja miałem TikToka wstawić, a nie... Ach. Honor. Jeszcze nie, ale prawie honor uratowałem. Prawie. Prawie honor uratowałem. Yeah. Tutaj ładny sandacz. Naprawdę. A nie, to szczupak jest, co? Nie, to szczupak. Grywa. Coś tam nagra. Taki sobie pływa. Na no-killu.
Nie?
Znaczy nie, rano byliśmy.